mów.
Hejka, witajcie w pierwszym odcinku na kanale KapiTV. Dzisiaj będziemy grać w klasyczne, no po prostu klasyczne party gamesy.
Party gamesy. Dobra, wejdź na tego typa z pączkiem.
Dobra. Mam nadzieję, że wszystkich będę w topkach.
Nie, nie będziesz we wszystkich wtopkach.
A skąd to wiesz? Jakiś wszechmocny jesteś? Ha! Dobra.
O nie.
O nie, jestem przygotowany.
Tutaj nie będziesz w topce.
A skąd to wiesz? Już wiem nawet, że... Umiem to już, daj mi spokój. Szybko dam radę, dam radę, dam radę, dam radę. Ach, dam radę, dam radę, dam radę. Dam radę. Jakie to jest trudne. Prawie. O nie, bo to jest kamień. Nie, nie, nie. Dam radę, dam radę, dam radę, dam radę. Dam radę, dam radę, dam radę, dam radę, dam radę, dam radę, dam radę. Jeszcze trochę, jeszcze trochę, jeszcze trochę. Szybko, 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 szybko. Ale to idzie? Nie. Ale to wszystko tak się myli. Szybko, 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 szybko.
Ale ja walczę o topkę z typem.
Szybko, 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 szybko. Chyba nie dam rady, chyba nie dam rady, chyba nie dam rady. A może dam, nie wiem, kto wie. Nie jestem jakiś dobry w tym. A, szybko, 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 szybko.
Masz jeszcze... A, przegrasz.
Ach. No jak mówiłem, no nie jestem taki dobry. O nie.
Motykuj moje pole.
To jest spoko i takie sobie.
To jest dla napieraka.
Ha. Dobra, szybko, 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 szybko. Szybko, jak największe pole. O nie, muszę klikać.
No.
Szybko, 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 szybko.
No i zamknij sobie.
Jeszcze zrobię takie duże.
Zamknij obszar. I teraz dajesz gościowi do niego.
O nie, dobra, jest.
Niestety, szanowny pan w topce nie będzie.
No wiem.
Dobra, udało się.
Dream. Też nie umie.
No tak.
Dream nigdy na swoim filmie nie orał pola, wiesz?
Tak? Dobra, udało mi się. A może... A nie, dobra, nie będę, bo tam fiolet to najlepiej mu wyszło. Raczej tak, to jest fioletowy.
No, ale wiesz, fajnie by było, gdybyś był chociaż raz w topce.
O nie! Do tego to ja nie lubię, ale mogę być.
Tutaj nie będziesz, bo to giga nie zależy od ciebie.
Tak, to tylko otwarta albo od świni. Dobra.
To zależy od genialnej świni.
Boże. Co ta świnia przed chwilą zrobiła?
Nie wiem, świnie są głupie.
To nawet się wziąć nie da. Co to się dzieje? O nie, nie, nie. Dobra, postaram się chociaż.
Wiesz, że są niektórzy w tej grze, którzy mają po dwa?
Tak?
Już trzy. Jeden gość ma już cztery.
Ach.
Pięć.
Ach, co za skam z tych świń. Oszukanych wy świnie jedne.
Skamują ludzi na świnie.
Tak. A, jeszcze trochę, jeszcze trochę, chodź tutaj. Tak, chodź do mnie, chodź do mnie, świnia. Świnia, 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 ty świnio jedna. A, nie, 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 błagam, błagam, błagam. Proszę, proszę, proszę. Jeszcze troszeczkę.
Nagrasz jeszcze Bedwarsy, czy nie?
No zobaczymy, jak mi się będzie dobrze grało. O, Dora jest dobrze.
Dobra.
O, to będzie dobre. Nie, nie. <laughs> Sama weszła.
Masz już dwie świnie.
A, jeszcze trochę, jeszcze trochę, uda się. No chodź tutaj. Jeju. Dobra. Czy ta świnia ma tutaj jakieś niewidzialne pole siły?
Zrób to! 3, 2, 1. Było blisko topki, czwarte miejsce.
Ta świnia miała jakieś pole siłowe i... Ta świnia po prostu miała jakieś pole siłowe i... O, moje ulubione. I w ogóle nie chciała wejść.
Kliknij na taba. Zobaczymy, ile osób jest.
Mój
Wkurzony Kacper.
klasyczny sposób. Bo staram się jakoś to tak dobrze zrobić. O, tutaj będzie dobre. Obym był w topce, błagam.
Walczysz o tą topkę bardzo.
Dobra, szybko, szybko, wszędzie, wszędzie rzucać. Po prostu tak, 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 <laughs> gdzie, byle gdzie.
No nie będzie chyba topki.
Wszyscy to tak rzucają.
Nie ma topki.
Ach, ach, no nie no. No muszę chociaż w jednej topce być. No co to jest? O, tak, tutaj mogę być w topce, albo i nie, bo to też jest trudne.
Pewnie wygra znowu Peanut Cheese.
No.
Dobra. Podskoczymy. Niszczymy świat.
Ale nie niszcz tak naokoło, strzelaj w innych.
Żegnaj przyrodo. No wiem. Tylko że właśnie nie ma... A tam jest. Bo wcześniej w ogóle prawie nikogo nie widziałem.
No to właśnie nie trzeba niszczyć, bo wtedy pokazujesz innym, gdzie jesteś.
A no tak. <laughs> O, tam oberwią? Tutaj jest dużo osób, to tutaj się najbardziej biją. O, jak oberwał. Od kogoś.
O! Zdobyłeś punkt.
O, no to fajnie.
2 punkty. Jesteś na pierwszym miejscu. 3 punkty.
Co, to tak szybko? O, jaki typ! Co za cwaniak się tak uwziął na mnie. O, jak mu podskoczyłem. Nie! Ale gdzie on jest? Bo on tam gdzieś jest. Tutaj jest. On... Nie, to nie jest ten. Oberwie?
No i jeszcze minuta. O, jesteś już ex aequo na pierwszym.
Aj!
Jesteś na drugim miejscu teraz. Ale będzie topka, będzie topka.
Nie, nie, nie. A! Ej, no nigdzie go nie widać było. On tak chodzi, chodzi. Ale tak naprawdę prawie, że wszyscy tutaj się naparzają. Tymi świniami. O, jest! Drugie miejsce.
Topka, brawo.
Wreszcie. Parkour. Dobra.
Dobra.
Tylko dlatego, że już tutaj trenowałem, to mogę to wygrać, ale nie sądzę.
Jaki parkour! Ale jaja, są tylko 3 osoby.
Jest!
Masz za każdym przejściem parkour.
Jest!
Nie parkour, topkę masz za każdym razem.
Tak?
Wiesz?
Udało mi się to. Czy jestem w... Nie.
Ale każdy jest w topce.
O, ojej.
Nawet najgorszy gościu będzie w topce.
Ojejciu.
I ty masz już topkę. Fajnie.
No. Tak to ja się <laughs> mogę bawić. Ale to też jest oszustwo. Tylko trochę nie jest to dobre.
Ale naciśnij taba.
Dobra, dobra jest. A, tylko tyle osób.
No 4 osoby.
Ale...
No to prawie za każdym razem powinieneś mieć topkę.
O! A to tego to ja nie grałem.
Prawie za każdym, bo masz na topkę 75%.
A już wiem, chyba wiem, co to jest, tak. Chyba wiem. Tak, wiedziałem.
Umiesz?
Wiedziałem po prostu. Każdy już ma topkę, ale teraz to się tylko liczy pierwsze miejsce. O. Ale obrywają tutaj te
Tylko wątpię, żebyś się wygrał.
O, nie, nie, nie. Ajdź.
Ale mi ukradł. Sprzed nosa.
O, za chwilę możesz wypaść z topki.
Im to się normalnie udaje. O, co? Ty!
Nie byłeś w topce.
A teraz są... A, no tak, są cztery. O nie! Nie lubię tego. To jest po prostu... To jest słabe.
Ja się boję pająków.
To jest beznadziejne dla mnie. Ale właśnie to jest dobre też na F5. O.
Dobra, F5 i patrzy, idziesz do wieży.
Że to też nie jest takie łatwe, bo to jest, kurczę... A, i pająk! O Boże. Nie!
Spider-Man!
Ej, nie, nie błagam. Już mam jedno HP. To jest takie niesprawiedliwe. Ach. Ślepy zaułek? Nie! O, ja podskoczyłem.
Nikt nie skończył na razie.
No i dobrze, dobrze. Ja takie kółko robię tutaj, ja już nawet nie wiem, gdzie ja idę, a ten pająk mnie goni, goni.
No wejdź do tego, wejdź.
Ach, wiedziałem, wiedziałem po prostu. Kurczę, gdzie ja byłem? Tutaj, bo tutaj chyba się zaczyna, czy tam gdzieś.
Ale topka.
O, no to fajnie. No.
Dobra, GG, nie byłeś w topce topków, wpisz kawu.
Dobra. Czekać. I tak.
Dobra, pójdź na Bedwarsy albo kończysz.
No jednak kończę, bo chyba już długo trochę trwa.
Dobra. Pożegnaj się.
Tak to wyglądało. Jak chcecie więcej odcinków tego typu, no to po prostu
Kropka.